Po dokładniejszym przyjrzeniu się schematowi zauważymy, że w górnej gałęzi i środkowej występują po dwa opory o tych samych wartościach połączone szeregowo. W szeregowym łączeniu opór zastępczy jest sumą oporów składowych, tak więc górna gałąź ma opór 2R i środkowa też 2R. Możemy schemat uprościć. Zamiast dwóch oddzielnych oporów R wstawiamy 1, 2R i w gałęzi środkowej to samo. Teraz zauważmy, że mamy dwie gałęzie, w których opory są połączone równolegle. Jeden opór jest 2R, a drugi R. Liczymy opór zastępczy tych dwóch połączonych równolegle, a więc 1 przez R1, czyli 1 przez opór zastępczy równa się 1 dzielone przez 2R plus 1 dzielone przez R. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, dodajemy i znajdujemy opór zastępczy. Zatem teraz narysujemy schemat, gdzie nie będzie tych dwóch oporów, a będzie jeden zastępczy o wartości 2/3 R. Oto ten obwód. I teraz widać, że w dolnej gałęzi mamy dwa opory połączone szeregowo. Ich opór zastępczy R2 liczymy jako sumę oporów składowych R i 2/3 R. Sprowadzamy do wspólnego mianownika i znajdujemy opór zastępczy R2 tych dwóch. Możemy teraz schemat narysować jeszcze upraszczając go. Zamiast tych dwóch narysujemy jeden opór, ale o wartości 5/3 R. No i został nam już ostatni krok w rozwiązywaniu zadania. Mamy dwie gałęzie połączone równolegle i opory w nich są takie jak na ekranie. Znajdujemy opór zastępczy, czyli poszukiwany przez nas. Odwrotność tego oporu jest równa sumie odwrotności 1 dzielone przez 2R i 1 dzielone przez 5/3 R. Sprowadzamy do wspólnego mianownika i znajdujemy, że opór zastępczy tego pierwszego obwodu jest taki jak ostatniego i wynosi on 10/11 ohma.